Elo widzowie, czas, czas na Grow a Garden.
Tego wiesz, tego wielkiego Dragon Fruita. Widziałeś?
To mój kolega Fikuśny.
Co jest? Dragon Fruity tak dziwnie mogą... Co jest? czterdzieści taki mały?
To mój kolega Fikuśny i, i on ma osiem lajków. Ten, kto mu zostawi lajka i mi, jak w ogóle na, nas spotkacie, no to dostaniecie dobre rzeczy. Na przykład jak tego bambusa, który kosztuje osiemset tysięcy.
Albo jak chcecie na przykład tak, takiego wielkiego pomidora, patrz na tego pomidora.
Wielkiego pomidora.
Mega wielkiego, patrz.
O takiego. No to ta oferta jest tylko przez siedem dni.
Ja ofertuję to grosz.
Ta oferta będzie przez tylko cały tydzień.
A wiesz, że ja zdobyłem koleżankę na Grow a Garden?
Dobra, fajnie. Więc wbijajcie na Grow a Garden, czekajcie.
I spotykajcie.
Piszcie, piszcie nick w komentarzach, a jak na... Cholera.
W komentarzach Helena.
Stop. Mama nagrywa film. Dobra. Czekajcie, bo jak zwykle telefon musiał mi się... Dobra, mogę wam tak dać wam tak. To co... O, fryta to... No chul... Cholipcia!
Legend... Legendarne jajko mogę wam dać, jak to. O, pierwszy widz.
Teraz. Dostaniecie tak. Tego bambusa,
Trzyma jajka widz.
tego, tego kokonuta, to coś, do tego to i te jajko.
Ej, widz dołączył.
Nie macie psychy.
Dołączył. Widz dołączył. Ja się oglądam.
Więc...
To jest widz.
Dobra. Więc jak uda wam się wbić ze mną na Grow a Garden, mój nick to X D trzy siedem dwa. Więc jakby co, wbijajcie, wpiszcie nick w komentarzach, a ja będę wam dawał rzeczy. Jakby co, dajcie subskrypcję i lajka, bo tak to nie, bo tak to będę mógł robić takie filmy.
Daj.
No jak chcecie takie jajko, to mogę komuś.
A wiecie, że się zdenerwowałem i teraz gram solo i teraz będę spokojny i nie dam się ponieść emocjom. Muszę zagrać tak spokojnie. Albo najpierw tak.
Co ty grasz?
Fortnite'a.
Jak ktoś ma P S a, no to to jest mój nick. Gameplay Cyberpunk Sigma Boy. To Fikuśnego nick, a to Matiego.
Edgarus dwieście.
Edgarus dwieście to mojego kolegi na Robloxa.
Edgarus dwieście.
No i patrzcie, co on ma. Takie sigiemki rzeczy.
Mam też takie miodowe coś tam.
Miodowe rzeczy ma. Też.
A, mu, a mój, a mój duo to w ogóle ma miód. Taki, takie jajko miodu.
Mhm. Ja kiedyś też je miałem.
Taki. O! A wiesz, a wiesz, że można mieć peta pszczółkę? Tą królownę.
Wiem. Dobra.
Bo widziałem jakiegoś typa, ja myślałam, czy to królewna? A ja patrzę na jest napisane tak.
Dobra. Jak wam się nie uda wbić na tym filmie poniżej pięćdziesięciu łapek, no to, no to nikt nie dos-, no to jak wam się uda, no to dostanie ktoś oczywiście ta, takie mangusie.
No tak, ukradli pszczółkę.
Oferta tylko jest na tym filmie.
Jak ktoś, jak ktoś będzie chciał coś legendarnego z jajka, mogę mu dać, jak dołączę do serwa. To mi się tu wygrywa drugie.
No i, na, no i napiszcie tak.
Wiecie co, zaryzykowałem i poleciałem na medalion.
Na, na, no i w komentarzu jest
Najpierw zdobywasz największy medalion, potem idziesz tam na wrota coś tam, coś tam. I potem lecisz na ogromne miasto, potem wyjaśniasz typów, grasz w minigierkę.
jakby co? Powtarzam.
Jak ktoś jest nowym Ogląda, niech lepiej nas spotka. Oglądamy takie O P rzeczy, że nie śnijcie się, że nie macie psychy, żeby to, tego wziąć.
Pamiętajcie, to jest farma mojego kolegi, a to jest moja farma. Rozpoznacie ją przez tą Brukselę. Jakby co, nie, nie jestem adminem, nie, nie jestem cheaterem i nie, i nie, i...
Bo w dawnym update'cie były brukselki. To prawda?
Prawda. I jakby co, komentarze będą, nie wiem kiedy, ale będą na pewno włączone w tym filmie.
Ja w dawnym update'cie jeszcze nie grałem. W komentarzach piszcie, w komentarzach piszcie niki, a my wam przypniemy serduszko.
Tak.
Rozumiecie, że to była moja szansa na zdobycie medalionu, ale się nie udało?
O! To nie jest list.
Więc to jest mój skin, jakbyście chcieli zapamiętać. A to jest...
Mój.
A to jest mojego kolegi. No i, nie za-, i pamiętajcie, ma, z, m, dajcie lajka, to tak to będę dawał wam, dam wam co, coś, co jest bezużyteczne.
Woda?
Te mango nie jest bezużyteczne, bo kosztuje no sześć, sześćset tysięcy, tak mało. A ja mam dziewięć...
Teraz się skupię i dam radę.
A mogę sobie to brukselka?
A ja mam... Masz... Chcesz brukselkę?
Czekaj, podlam ci. Raz, dwa, raz, raz, dwa.
Podlewaj to, żeby mi wyrosło większe i większe. Bi! Dobra, dołączajcie! Szybko dołączajcie, jak będzie bi! U nas macie dobić pięćdziesiąt subskrypcji. Tak to będę nadawał live'y. No i wtedy w sekrecie powiem wam jedną rzecz.
Ej, nie ma co Dragon.
Wtedy będę wam mógł mówić, kiedy będzie Berry Lily.
Jest Dragon Fruit.
Czyli najlepsza rzecz na świecie.
Ja Dragon Fruita idę sobie las.
Chłopacy. Mogę wam powiedzieć tak. To jest najlepsza rzecz.
Jajko Dragon.
I jeszcze jak będzie coś, no to dosłownie wygrywacie cały, cały oczywiście mój lucik.
Raz, dwa, trzy, Dragon Fruit bardzo szybko rośnie, czy nie?
Cały mój lucik kosztuje hmm, dziewięćdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt milionów.
Nie. Albo rośnie, już mam pięć procent. Ja tylko trzy razy podlałem.
Naprawdę chyba jestem najgorszym graczem Fortnite'a.
Nie, to nieprawda. Ej, Krzysiek.
A wiecie, że właśnie prze, że, e, przegrałem z Bambikiem, e, który po prostu miał ileś tam H P, a ja nie potrafiłem trafić i, mo, i to się potwierdza, ja mam pecha. Ja nie nadaję się do Fortnite'a.
Nie, bo raz ma... Mateo, bo raz... Raz jakoś Krzyśka wystrzeliłam dwie pompy w głowę i on nie mówił, że jest nubem. On jest dobry. Tak jak i ty.
Jak zawsze gram solo, to wtedy się stresuję i nie mogę się skupić.
No to weź, rzuć na luz. Brawo, zrozumiesz, o co chodzi?
E, ale po prostu nie chcę, żeby nawet bambiki uważały mnie za takiego słabeusza, bo widziałem takiego gościa, co miał lepszy landing, no i szybciej wylądował.
Rzuć na luz.
Jakim cudem?
No bo jest taki lifehack. A wiecie, że jak będę miał mega, dłu- mega długiego Dragon Fruita, bo dopiero jest piętnaście procent, a taki wysoki jest? Gdzie ja miałem, gdzie ja miałem tego Dragon Fruita?
Poza tym ja się staram zrobić też zadania.
Jednego. Gdzie ja miałem tego Dragon Fruita jednego? Ja chyba zgubiłem Dragon Fruita, albo ktoś mi ukradł.
Dobra. Na pewno ktoś ci ukradł.
A nie, jest Dragon Fruit.
Ja bym tego nie zrobił.
Dragon Fruit, a to? Bo to jest teraz na równi, a jest dopiero piętnaście procent. Będzie najdłuższy Dragon Fruit.
Ja bym ci tego... Ja bym ci na pewno tego nie zrobił.
A, no tak.
A i powiem wam, że będzie kolaboracja z Poppy Playtime.
Wiem właśnie.
Dobra, jak ktoś ma o to...
A te odgłosy, co dochodzą z portalu pod tą domeną demona, to jest Catnap.
Jak ktoś będzie miał o to, no to dawajcie mi, bo...
Wiem.
Tylko mnie właśnie dziwi, dlaczego akurat Catnap.
Bo patrzcie to, moja Bruksela się trochę zmniejsza, a ja chcę, żeby była wielka dalej.
Nie dziwi. Przecież i było widać po, jak, po jego końcowej jakby on powróci. Było widać. Już wiemy.
Jakby co? Wy musicie mi kupować akurat rzeczy, bo tak to ja po prostu...
Graliście kiedyś w Poppy Playtime?
Tak? Ja nie.
Ja grałem, nie? Na samym końcu miał taką gierkę, jakby miał powrócić i zaś powrócić.
Mówię wam, to nie jest przypadkowy.
Hmm? Hmm? Hmm?
Jest.
To kiedyś było trudne wchodzenie, a to jest ta, takie proste jak w kącie jakby po prostu cokolwiek.
Ej, czajcie, że mój Dragon Fruit będzie aż do nieba?
O, to lepsze.
Mega wysoki.
Ej, fikuśny do nieba, no to znaczy, że tu, gdzie ja jestem.
Widzę. A patrz na to. Bo jak typ taki przebrany za takiego gostka bez takiego z- znaku, on wchodzi tu, obraca się, jest w pustce, a potem oni mu, mu giftują. Ja raz dostałem przyjaciela. I ten typ jest mega dobry.
No na oszukiwanie.
Wiecie co, ja miałem kostkę krypto, oczywiście je użyłem, tylko on zadał mi damage i dlatego tamten gnojek wygrał.
No. Dobra.
I aż mnie to wkurza, dlaczego jedynie ja muszę być?
Krokodilo, krokodilo, bombardilo, krokodilo, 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 capibarello, cocosini,
Dobra. Dobra, teraz.
bambini, bambini. Patrz, ten typ się ustawi tak? Tak. Nie będzie go widać. Ten typ, ten, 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 ten.
Dobra.
Bo on zrobi tak, tak i tak.
Ja się chyba opuściłem trochę w Battle Royale i dlatego nie jestem już taki dobry.
Dobra, teraz może zagramy?
Powiedzcie mi, dlaczego jestem taki dobry na, przyjś, na twojej przyjść mapie, a na tej Battle Royale jestem słaby w solo?
Dobra.
A co, a co ci poradzisz?
Dzisiaj druga gra, w której mnie spotkacie, to jest oczywiście nie Brookhaven. Nic, co znacie, tylko
Grow a Garden.
pierwsza to jest gra, a druga to
E, Brookhaven R P.
Brookhaven R P, dobra. A, albo nie. A, dobra, Brookhaven. Jak, jak znajdziecie gostka, który pokaże wam, jak wygląda.
Który wygląda o tak, no to to ja. Więc of...
A ty już mieszkasz?
Więc wbijajcie się, to też jest na tygodniu, na tydzień, ale dalej gram w
Pamiętajcie, że, że macie pisować. Oczywiście, jak nas spotkacie na przykład na tej grze, na tej, tej, na tej razem, wtedy,
wtedy.
to wtedy wam pokażę, jak przejść końcowy level, bo ja tą grę znam. Za chwilę przy, przejdziemy z Krzyśkiem końcowy level. Oglądajcie do końca live'ika.
To nie jest live.
I się dowiecie. A, film. To ja gadulę.
A!
Dobra.
O, no czemu?
Fikuśny, gramy w to.
Dobra, dobra. Ja muszę być, ja muszę być dorosły.
Ja muszę być dorosły, ja chcę.
Nie, bo nerwowa to jest ostatnia.
Wiecie, że ten e, gnojek jest
Nie.
A wiesz, że ty z jakimś typem?
potężny?
Bo się teraz odłączyłem.
Czemu?
Dobra, ja muszę być rodzicem, bo ja będę ustawię końcowy level. Wyłaź.
Ty wyłaź.
Końcowy level. Nie, bo i, musi, ja muszę dać końcowy level.
A czemu ty musisz dać końcowy?
No bo inaczej widzowie nie dowiedzą się, jak to przejść. Chodź. O, już wybrałem końcowy. Chodźcie.
Nie.
Chodźcie.
Dziecko nie chce.
Dziecko chce.
Dziecko ma przesrane w to.
Chodź.
Jakby co, to jest, to jest trochę podobne do Wojana.
Jakby co, to jest mały demon, bo ma uszko jak demon. Jest mały Szymon Demon.
Tiri, tiri, uuu, kas.
Nie ufajcie Szymonowi Demonowi.
Tim, tim.
Do siatki. Oj.
Ty stara babo, co mi zrobiłaś? Miałaś być dobrą babcią, a ty jesteś złą. Ja spadam. Narka! Narka!
A wiecie, że nie rozumiem, dlaczego ja jestem we wszystkie gry słaby?
Sypiarka!
Nie wiem.
Rozumiecie, on jest...
Kolega mnie zaprasza, Sonek potworek.
Dobra. Będą dwa kody, żebyście musieli je napisać.
Też do woreczka. Też do woreczka. Też do woreczka.
Pierwszy kod to jest Sigma Ekipa.
Tak jak ja zrobiłem.
Ha- hashtag Sigma Ekipa.
Drugi krok jest taki prost. Trzeci krok to jest normalne przejście. Czwarty krok to żeby nie kopać stąd, tylko od razu przejść tędy, dopiero kopnąć.
U, prawie gol by był.
Do kosza! Do kosza. Karniak był. To się zapada. Mówiłem ci, że to się zapada.
Wiecie, co się teraz dzieje?
Tatuś mi...
Ja z nim wygrywałem, a teraz przegrywam.
Chodź, chodź, do woreczka.
Tatuś mi nie dał pizzy.
Dobra, jutro ci dam. Chodź. Albo dzisiaj na kolację jeszcze zobaczymy. Czekaj.
Nie jest, nie, przepraszam. Teraz ja muszę odinstalować Robloxa i Fortnite'a na zawsze.
Au, ty gdzie? Au!
Dziecko. Dziecko.
Tak nie powinno.
Dziecko to stara brutwa.
Ale czy wy mnie słyszeliście?
Tak, czem, czemu sobie to od...
Tak.
Że ja usuwam teraz Fortnite'a i Robloxa na zawsze, bo jestem z nich najgorszy. Z każdej gry.
Jezus.
Nieprawda?
Czemu w, w Robloxa?
Prawda, nawet w Robloxie, w Jump Showdown, byłem tak blisko pokonania tego typka, a już nie udało się, bo mówię, jestem gorszy, nawet w solo jestem słaby, nie umiem nawet zdobyć głupiego medalionu. I nawet teraz tego głupiego.
Czy ty...
I nawet tego.
Czy ty, Fikuśny, masz lepszy... Czy ty masz ten sam pomysł, co ja, Fikuśny?
Oj, czekaj.
Jaki ty masz pomysł, Fikuśny?
Żeby powiedzieć, patrz na to. Opa.
Bo ja, żeby pomóc Matiemu, a ty?
Ja też.
Właśnie coś go nie mówiłeś.
Mati, pomożemy ci. Jest lepszego aima.
Nie, no wiem, tylko chodzi mi o to, że zależy mi też na wbijaniu expa, ale wiecie, mi chodziło o to tylko, żeby być dobry. Nawet widzę, że niektórzy na kontrolerach są.
Chodź.
Dobrzy, a nawet lepsi.
Ja nie dotknąłem tego laseka! Dlaczego mi nie zarwało się, ktoś mnie zabiło?
Dobra, może wiesz co? Ja mam pomysł, w co zagramy.
Ale... Czego miałem?
Zagramy w...
Co? W El Cactu Hipopotano?
Nie. Coś lepszego.
Nie, ja chcę w El Cacto Hipopotano. Czekajcie, mój dua jest online.
W to.
Mój dua jest online.
Czyli dołączysz do niego.
Nie, ja go zaproszę.
No.
Jeszcze lepiej.
Jeszcze gorzej.
Ale to jest obsydian.
Oh fucking shit.
Co wy nie lubicie obsydiana? Co wy nie lubicie obsydiana? Spoko ziomek. Hej. Hej. Obsydian, hej.
Chyba... O! Sam opuścił, ja go nie wyrzuciłem.
O ty!
No serio, ja go nie wyrzuciłem.
El Cacto Hipopotamo.
Nie! Fuck! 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 Fuck!
Cacto i hipopotamo.
Ej, dołączysz do mnie? Fikuśny?
A powiedzcie mi, jaki pakiet byłby lepszy? Pakiet Batmana Zamaskowany Krzyżowiec, czy Kto się śmieje ostatni?
Nie wiem.
Gdzieś jest na ostatni.
Ej, fikuśny!
No wiem, ale po prostu bym musiał poczekać na Krzysia, aż podarował mi pieniądze.
Fikuśny!
E, co? No, ile?
Fikoktus!
Paru biletów?
Fikoktus!
Tysiąc?
Fikoktus!
El Cactus Hipopotamos.
Fik... Fikuśny, jak nie dołączysz, będę zły na ciebie.
A wiesz, Krzyś, co jakbym miał ten pakiet, to bym był zadowolony po prostu.
El Cacto hipopotamo.
Jakbym miał chociaż ten pakiet, to bym był zadowolony.
El Cacto Hipopotamo.
Ej, sznik...
O.
Ej. Fikuśny, fikuśny.
Wykusny.
Fikuśny, co? Możesz dołączyć do mnie?
El Cacto
Ej, czy... Fikuśny, czy mógłbyś do mnie dołączyć?
El to hipopota.
To chyba znaczy, że tak.
Mówię El to hipopotama, już tak.
Czyli dołączysz do mnie?
Zależy, czy będziesz jęczał, czy nie. Zależy, czy będziesz jęczał, czy nie. Elka to hipopotama.
A jak będę jęczał, to co? Będzie zły?
La vaca Saturnita, Saturnita.
A wiesz co?
Vaca Saturnita.
Ja znalazłem pilota, przez którego będę mógł urządzenie do maskowania, czyli będę mógł być niewidzialny.
A w co grasz?
W wieżę, taką fajną trollową. Troll wieża.
Wieża Slap?
No to jest troll wieża po pierwsze.
Wiesz.
<laughs> Jaki bambiczek! Fikuśny, to tak to ci pokażę jedną fajną...
Ej, mój kolega!
Ej, jak... Aha, Fikuśny mnie nie słucha. Fikuś...
A ja coś zrobiłam. Ale ja dołączyłam do ciebie i pojawił się mój kolega.
A gdzie ty?
A nie.
To nie tak.
Właśnie widzę, jak do mnie dołączyłeś.
Jezu, bomba! Nienawidzę tego.
Czyli nie chcesz ze mną zagrać?
Gdzie że już gra?
Hej, tu! Tutaj! Fikuśny!
Gdzie?
Zapomniałem, że to dalej się nagrywa. Dobra. Idź, pyk, pyk, pyk.
A może wpaść?
Kurczak. Już.
O, elo. Ej, jak? Ej, ty masz ten.
Do minusa Prima? Oczywiście.
A ja mam Golden Dominusa Primusa.
Pff, nawet coś takiego nie istnieje. Czekaj na mnie.
Istnieje.
Czekaj na mnie, bo ci pokażę fajną rzecz.
Wiem jaką.
Jaką?
Walchą. Tak.
Nie! No co ty robisz, fikuśny?
Jest! Przeszłem. Chodź.
Ja cię już rzuciłem jak coś.
Jakby co? Hejka! Tu jestem!
Co?
No patrz, co mam! Przegapiłeś to.
Widziałem.
No to czemu tego nie wziąłeś?
A to można brać?
Tak.
Doktor Optimus Primus! Spadłem.
Ja też.
Nie! Wytrzymam!
Nie wytrzym...
Z tymi...
Czemu?
A ty masz Shield-Blocka?
No patrz to. Jaki sim, simblok?
A skąd ty masz Shield-Blocka?
O, o coś takiego niby?
No, czyli że Shield Block.
No, pokażę ci. Jest. Przejdź to. Pyk, pyk, pyk. Idziesz na górę. Pyk, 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 pyk. Tu. Tak jak zawsze idziesz. I, i tutaj stop. I tu robisz stop.
Mhm.
Zobacz, skocz sobie tu. I tu jest to, ten pilocik. Kliknij na niego R dwa. No i nie widzę cię. Nie widzę twojego niku ani nic. A... Bomba Klatus twoja stara. Kto zginął?
Ja. Elo, ja cię nie będę trollował. Chodź.
Nie będziesz?
Nie będę. O Jezu, uważaj. Ja, ja, ja zostawiłam bombę od tej dziewczyny, ale
Dobra. Powiem wam tak. Dzisiaj koniec. Dzisiaj koniec. Jutro będzie kolejny film. Narka albo kiedykolwiek. Narka.